Grafika za pan brat od najmłodszych lat. Warsztaty monotypii dla młodzieży i dorosłych w Muzeum Karkonoskim w Jeleniej Górze realizowane będą do piętnastego czerwca. Dla najmłodszych gości przewidziane są także animacje.
Grafika, linoryt dla młodzieży, dla starszych, dla dzieci przede wszystkim. Tutaj też dla dzieci są animacje, czyli gry i zabawy edukacyjne związane z wystawą graficzną, którą prezentujemy na właśnie wystawie czasowej. Te działania też tam się odbywają na salach, także jest wesoło. No i grafika za pan brat od najmłodszych lat, czyli grafika dla najmłodszych kierowana specjalnie pod nich i bardzo serde- serdecznie zapraszam na te warsztaty, bo warto, jak i na animacje.
Warsztaty przygotowane zostały w ramach wystawy Józef Gielniak, Mistrz linorytu. Życie i twórczość, która dla zwiedzających dostępna jest do dziewiętnastego czerwca. A Muzeum Karkonoskie w ostatnim czasie zorganizowało także bezpłatne warsztaty dla dzieci z Ukrainy, mieszkających w kampusie Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej. Tematem przewodnim było szkło.
Dzieci mogą przez chwilę się zapomnieć, tak? Mogą, e, właśnie będzie taki proces twórczy, e, no i jakąś fajną pamiątkę przyniosą do domu.
Warsztaty dają takie ukojenie, można tak powiedzieć?
Tak, warsztaty, w ogóle działanie ze sztuką ma coś w sobie z terapii.
Więcej informacji na temat zajęć organizowanych w Muzeum Karkonoskim znajdą Państwo na stronie internetowej oraz pod numerem telefonu Działu Edukacji Muzeum Karkonoskiego siedemdziesiąt pięć sześćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć.